Witam wszystkich bardzo serdecznie, to jest Pan Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z Battlefielda trzeciego. E, tym razem będzie to T D M na mapie Grand Bazaar. Dobra, tylko sobie dostosujmy elegancko wygląd. Marynarka będzie odpowiedni, bo tutaj jest strasznie niebiesko. E, broń, jaką będę grał, jest to F dwa tysiące. Trochę się tutaj zabawimy. E, niestety jeszcze nie naprawiłem problemu ścinania się z B F-em, więc cóż. E, jeżeli mi się coś zetnie, to się nie zdziwcie. A tam snajpera widziałem. Jedno, jedno co, mam, co wam mogę powiedzieć, to e, cóż, e, broń F dwa tysiące jest naprawdę bardzo mocna. Mm, jeżeli nie O P. Bardzo mały recoil, czyli odrzut. A także naprawdę fajny damage. A tylko tyle nas jest. Ziomuś, tędy trzeba biec, nie wstydź się. No, nie mówiłem, sami zobaczcie, full auto wywaliłem w ziomka. Recoil zerowy, jak dla mnie przynajmniej. Ta broń jest naprawdę mocna. Dobra. Okej, i co, ja tutaj sam będę? Nie róbcie mi takich rzeczy. Tutaj jakbym medyka jeszcze usłyszał. Ja jestem hakerem. Jestem hakerem według jednego faceta, co przed chwilą tutaj napisał. Ajajajajaj, właśnie tak też myślałem, że ktoś tutaj może być. No bo cóż, inaczej nie byłoby. Inaczej by się mogło, to miałem po prostu <laughs> na myśli. Kurde, no ludzie, no trzeba jakoś raszować, no co oni z nami robią, no. Saigon, tak, a wy co robicie? Mm, tutaj mamy jednego ziomka. Dobra, rzucę ci apteczkę, żeby nie było lipy. Okej, elegancko. Dobra, elegancko. Ja teraz sobie rzucę apteczkę. Tam często gęsto w tym y, przejściu stoją snajperzy. Więc, e, cóż, sami wiecie, rozumiecie, dlaczego ja tak sobie stoję. Ajajaj, ten ziomek. Dobra, okej, dziękuję panu. Kurde, jakby ktoś, ktoś tutaj przyszedł mi pomóc. Nie, bo tak naprawdę źle.
No Nikiel, no nie kładź się, jeżeli ktoś do ciebie strzela tak po plecach. Bo to nie przynosi żadnych rezultatów, jak sami widzicie. Dobra, znowu ten sam facet. Niestety za chwilę mi się amunicja skończy. I będzie klopsik. Jakby to tak ująć lekko. Dobra, ciebie też żegnamy. Tu też jeden ziomuś. Dobra, ciebie też żegnamy w sumie. Tu też jednego kolegę widziałem. A może mi się wydawało? Chociaż mapa mówiła mi zupełnie co innego. Aha, i czekałem na niego. Ej, tam, aj tam. Dobra, dwadzieścia cztery do trzydziestu dwóch. Niestety przegrywamy. Co chyba dla mnie w sumie nie jest nowością. No bo zobaczcie, oni tutaj kampią niepotrzebnie. Ja rozumiem, że czasem trzeba, tak? Ale bez przesady, ludziska, bez przesady. Naprawdę, mamy szansę sobie tamtędy podbiec. Do przeciwników. Od flanki ich zajść, czy zrobić jakieś tam fajne im plecy. Ale co moi robią, to ja naprawdę nie wiem. No tutaj jeszcze jeden ziomek po lewo był. Ajajaj, na górze jest jeszcze jeden ziomuś. Teraz do niego nie wejdziemy, bo on tam sobie kampi. Nie wiem, chyba że go już tam nie ma. A dobra, to jest apteczka. Okej, tam jeszcze dwóch widziałem. Ajajaj, zobaczę, tam ktoś jest w ogóle u nas na plecach. No ale jakim cudem, ja się pytam. Ojejku, gdzie nie wyjdę, to dostanę. Nie wiedziałem, na kim się skupić, bo mi tutaj dwóch przebiegło. Aj, zjebałem. Tak lekko mówiąc, sam widziałem latarkę, więc myślę, że za chwilę ktoś może wejść. O Jezu, cały magazynek praktycznie, żeby faceta zabić. E, tak czy siak, niestety jest to normal, e, za którym ja nie przepadam. A na hardkorze po prostu ludzie nie grają, nie wiem, nie lubią, nienawidzą. Dobra, ja tam niestety nikogo nie widzę. Dymny robi swoje. Dobra. Naprawdę, sami, sami widzicie, co ta broń potrafi zrobić z przeciwnikiem. Po prostu on nie jest... Ajajaj. No po prostu on nie istnieje. Mm, jakie ma... szesnaście do trzech, no dobra, może i fajne staty, tylko że ja tutaj gram sam. szesnaście do czterech, przepraszam. <laughs> Ojejku.
No i snajper, snajper. Dziwne, że mnie nie strzelił. Nie zastrzelił, nie strzelił mi heada. Kolejna apteczka. No i kurde, co tu ze sobą zrobić? E, tam nam robią e, plecy. Plecy, nie plecy, whatever. I spotowałem. Dlaczego moi nie spotują? Aj, kurde, no nie jestem w stanie wszystkich powybijać. No i sami widzicie, no jakiś taki nobowaty team mam, no, żeby mnie trzydziesty trzeci poziom tak zabijał. Jakbym nic nie znaczył. No bez przesady, ludzie, kurde, no tędy biegniemy śmiało. Albo, albo biegniemy, dobra. Podnieśmy tego kola. Kola, no w sumie co to jest w ogóle za słowo? Chciałem powiedzieć kolo piccolo. Mm, tam na górze może być gościu i kampić. A ja tutaj mogę oczywiście zginąć. No właśnie o tym mówiłem. Niestety samemu się tutaj pchać to jest stosunkowo duże ryzyko. Oczywiście on ma teraz pięćdziesiąt H P. Ech, więc może bym jeszcze raz tam wbiegł. Tam jakieś M trzysta dwadzieścia by się przydało, albo R P G. To nie byłoby wcale takie złe. No ja wiem, no on tam mógł jeszcze Claymora postawić, to już w ogóle byłaby naprawdę beka. A, wynik coraz gorszy, no niestety, no. Gdzie nie pójdziemy, to po prostu giniemy. Naprawdę, przeciwnicy robią sami wszystko, dosłownie. No i gdzie teraz pójść, żeby przeżyć? O, tam jakiś gościu jest. Ale na szczęście do mnie nie strzelał. Dobra, wstawaj, gościu. Ciekawe, czy tamten ziomek dalej kampi. Jak mnie to boli, jeżeli tam, e, ludzie kampią. Dobra, przebiegnijmy sobie tędy. Może nikogo tutaj nie spotkamy. A nawet jeśli to dobrze by było, że on by był ustawiony do mnie plecami. Tak, dalej tam ten gościu kampi. No ja do niego tak nie dojdę, no nie ma szans, tak. Ajej, jak gdybym miał tłumik dźwięku. Ja bardzo... O, snajper. Ja bardzo chętnie używam tłumiku dźwięku, ale tylko i wyłącznie na hardkorze. Ponieważ na normalu... No cóż, tłumik naprawdę... Wow, ale mnie ładnie zastrzelił, naprawdę elegancko. Mm, ponieważ tłumik na normalu nie działa tak dobrze. Eee, co mam na myśli oczywiście? Mm, po prostu mały damage, naprawdę bardzo mały damage.
No zabijcie go, ludzie, no. Tam widziałem snajpera jeszcze. Masz apteczkę, żeby nie było lipy. Dobra, przeładujmy sobie na spokojnie. W sumie gdybym używał lasera, to też nie byłoby takie złe. Ale. Ale, ale, ale sądzę, że to może nie byłoby tak dobre. Jak ciężka lufa. Dobra, żegnamy pana. A, co chcę powiedzieć? Jedna osoba prosiła mnie, żebym ją pozdrowił, więc pomyślałem sobie, czemu i by nie. Pozdrawiam, mianowicie Karol jeden dwa trzy pięć osiem. Sorry Karol, jeżeli pomyliły mi się liczby. Cyfry dokładnie. Jeżeli powiedziałem to nie w kolejności takiej jak potrzeba. Mm, ale mam nadzieję, że to ci się podoba. Ajajaj, gościu z kuszy, no nie tym razem. Nie, dobra, to już, już tu jest już nasz. Dobra, żegnam mi pana. Rzeźnik zatrzyma nawet. A i tam tego ziomka nie widzę. Czy ktoś tutaj wszedł? Miałem takie wrażenie. No i dobrze mi się oczywiście wydawało. No ziomek, biegniesz i biegniesz. Ojejku. No jak pobiegnę, to zginę, ale dobra. O, właśnie o tym mówię. A wbijaj, wbijaj, ja, szybko. Dobra, ledwo mi się udało przeżyć. Aj, ty głupi, ty głupi. Tak się nie robi, ziomuś. Mm, tam w przejściu chyba ktoś może być, bo zginął. A za chwilę to się okaże. Dobra, oczywiście miałem rację. Amunicja już mi się praktycznie skończyła, dawaj broń. Co ty tam masz? No dobrze, peczeń. Wow, M trzysta dwadzieścia na ryj. <laughs> No dobra. <laughs> No ja chyba w ogóle zmienię ten perk, bo granaty to nie jest e, to, czego potrzebuję w tej chwili najbardziej. Wow. No snajperek, on tutaj kampi, tylko i dlatego, że pewnie nie ma H P. Tam na górze jest ten ziomuś. Ten laser, ziomuś, wyłącz go właśnie, bo oni nam uciekają.
Dobra, ja tutaj wejdę. Do odważnych świat należy ta. Wow, nie, nie blokuj! Kurde, ziomuś, nie robi się takich rzeczy. Nie blokuje się swojego ziomka. Dobra, przeładujemy sobie, o, oni są już tam po lewo. O, fajnie, wszędzie granaty lecą. Szkoda, że nie nasze. Ajajku, no gdzie nie wyjdę to... Dobra. Do odważnych świat należy, ta? Tam na górze jest. Jak dobrze widzę. Okej, dziękuję i panu. Dobra, amunicja przyda mi się, poczekam tutaj chwilę. Okej, elegancko. Tam ktoś do mnie strzelał, ja tylko nie wiem kurde skąd. Tam gdzieś z dołu. Okej, tam już się nasi odradzają, więc nie ma lipy. Ajajaj, kurde, ja go wcale nie widzę niestety. Aj, tam jest snajper. No także tak niedobrze. Wstawaj, nie udawaj, gościu. Dobra, to co, znowu pobiegniemy sobie tędy. Być może się uda. Okej, elegancko. Nie, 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 tam ich jest, ich jest trzech. Dobra, może pobiegniemy tędy, może tu będzie... Wow, patrzcie, ajajaj. Dobra, jednego zdjąłem. Ale tam jest jeszcze jeden gościu. A ja je po plecach dostaję, ale to nic. A jednak to coś. <laughs> Chciałem jakoś biec na schodach, za, za, zabić tego faceta na górze. Sam sobie elegancko kampił, niestety. No nie zdążyłem, no i taka sytuacja ta. Nie, dobra, za snajperem nie mam szans. Okej, przynajmniej asysta z y, przygwożdżeniem. A, gościu, odejdź. Nie, dobra, ja jak zginę teraz, to zmienię perk. Bo na granaty nie są mi tu absolutnie potrzebne, nie mam w ogóle szans użycia ich. Rzucam granacik, zobaczę, że ktoś krzyknie. To znaczy, że ktoś jest. Nikt nie krzyknął, więc raczej nikogo tutaj nie ma.
Dobra, elegancko. Nie, ziomuś, kurde. Nie wcinaj mi się tu. O, dobra, jak go podniosę, to on zginie. Ogarnij się, ta? Myślę, że to jest takie hop siup. Dobra, ten fajnie face, faceta zdjął. Wow. Kurde, ludzie, jak się strzela, to się zabija. No dobra, <laughs> może nie do końca, nie jest to takie łatwe. Ciekawe, czy zginę. Nie, dobra, czternaście H P, jak poleci jeszcze jeden gran, dobry granat, to będzie po mnie. O, gościu, rozglądamy się, no. Co jest? Nie, wydawało mi się, że ktoś tam jeszcze jest. A, w tamtego w ogóle faceta wycelować ja mogłem. Ajajaj, dobra. Ostatni magazynek. Nie, nie będę go podnosił, bo on zginie. No ja się o tym mówię, no i to jest głupota, to jest totalna głupota. Podnosić fac faceta, no który już tak leżał na ziemi, gdzie tam jeszcze czwórka do niego strzelała. Czekajcie, uh, uh, amunicja. Przygważdżanie. To może być ok. To może być jak najbardziej ok. O Jezus, biegnij, biegnij, biedny, biegnij. Oni tutaj za chwilę nam wyjdą. Albo niekoniecznie. Szkoda, że tutaj wskoczyć się nie da. Dobra. Bo ja tak będę stał i nic nikomu nie pomogę, nic nie zrobię. E, ziomusia, ten laser bym na twoim miejscu. Oczywiście mówię tam do swojego ziomka. Wywalił. Bo to ci nie pomaga, a przeszkadza. Czekajcie, nos mi swędzi? Nie, tędy też nie ma sensu. Naprawdę nie wiem, gdzie tutaj biec za bardzo. Bo tutaj tak dostajemy w dupę, że aż... No trochę mi serce boli. A przede wszystkim... O, no i do kogo strzelasz? No jak jest ktoś tam, to rzuć granata. A tam nikogo nie ma. Więc nie wiem, co ty robisz. Dobra, okej. Tego mogę podnieść, bo go nikt nie zabije. Tam nam kościół zgi... Ojejku. Mamy za dużo snajperów, wydaje mi się. O, kurde, kurde, no. W takiej sytuacji normalnie byłbym snajperem, ale jest on normal. Ja musiałbym centralnie w głowę kogoś e, ustrzelić, żeby go zabić. A to nie jest takie hop siup, jakby się wydawać mogło. Dobra, ciebie też żegnamy, gościu. Ciebie też żegnamy. Naprawdę, przegwarzanie się przydaje.
Ajej, będę musiał spotować. Chociaż nie wiem, czy to coś da, bo moi chyba... Okej, dobra. Eee, właśnie byłem ciekaw, kogo to laser. Okazało się, że snajpera. A nie wydaje mi się, że to dobry pomysł, żebym tak do niego się rzucał. Dobra, teraz sobie elegancko biegniemy. E, ale to mój gościu, no. Mm, a jakby tutaj pobiec, dobra. Wow, ile ja H P straciłem. Naprawdę, o dużo za dużo przy tym skoku. Tam na górze jest jakiś ziomuś. Albo Bóg wie gdzie, albo tam gdzieś kampi. Dobra, to co, biegniemy? Ajajaj, tak jak myślałem. Kurde, plecy, no, zrobił nam plecy. A nie mówiłem? E, za późno to ogarnąłem, mam nadzieję, że mój, e, że mnie mój podnie... Nie, nie podniesie. <laughs> Niestety. Niestety. No, czterdzieści cztery do dwunastu, no dobra, może i mam fajny wynik. Praktycznie jedna piąta killi to jest moja. No prawie. Może nie do końca praktycznie. A mój team daje dupy, no bo osoba, która jest za mną, ma dopiero dwadzieścia dwa kile. Nieciekawie. No dobra. Tam masz tyle apteczek, a ty drzesz mordę, że potrzebujesz medyka? No chłopie, no. To by się chyba coś pomyliło. Okej. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden i będzie niestety po grze. A to jest kwestia czasu. No właśnie tak jak powiedziałem. Ojejku, niestety przegraliśmy. Ciekawe, jaki w ogóle e, mam wynik, bo na teraz sprawdzałem. Ciekawe, czy jestem w ogóle pierwszy. Wydaje mi się, że nie. A jednak tak, jestem pierwszy ogólnie nad punktacją. czterdzieści sześć do dwunastu. A może być przy tak słabym teamie, jakby nie było, niestety. Okej, więc cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój komentarz i ten gameplay wam się podobał. Standardowo zapraszam do komentarzy, subskrypcji i ocen. Ten film jest kręcony tak w ogóle w sześćdziesięciu klatkach, nawet, nawet na YouTube, więc polecam. E, trzymajcie się, e, do usłyszenia. Hejos!